Jak zrobić taki czysty wokal jak tutaj?
W górze, na mojej chmurze zasypiam, gdy się budzę, nic nie robię, nic nie muszę.
Zobaczcie, jak było przed miksem.
W górze, na mojej chmurze zasypiam, gdy się budzę, nic nie robię, nic nie muszę.
Prawie całą robotę robi oto ta wtyczka. Ona dodaje wokalowi charakterystyczny taki dźwięk i go bardzo dobrze kompresuje. Jest to kompresja, ale zobaczcie, jak ono działa. Jeśli dam ją na 100%,
W górze, na mojej chmurze zasypiam, gdy
to wokal jest przekompresowany, dlatego ustawiacie sobie tą kompresję i dajecie tak dla smaku. Na przykład powiedzmy 19% i zobaczcie, jak teraz to brzmi.
W górze, na mojej chmurze zasypiam, gdy się budzę, nic nie robię, nic nie muszę.
Patrzcie, teraz będę tym kręcił i zobaczcie, jaki jest efekt.
W górze, na mojej chmurze zasypiam, gdy się budzę, nic nie robię, nic nie muszę. Układam białe puzzle często.
Od razu z tą wtyczką jest lepiej i wszystko się klei. Po więcej trików zostawcie follow i wbijajcie na mojego IG Kolor4k po Mixmaster.